Cześć, czołem, Kluski z Rosółem z tej strony, Aku ze mną jest Michał.
O czym ty zapomniałeś?
E, że jak falką robię, czyli tyldą, to ja mam komendy w, w tym w Minecrafcie się pokazują tutaj.
Aha. Y
Czyli możesz sobie wpisać game mode, ale ja nie umiem tutaj game mode wpisywać. Znaczy nie wiem, czy jest game mode.
jestem.
E, co my mieliśmy powiedzieć?
Na pewno jest mod Herlode.
Lodówkę mamy, to mamy, to chillera totalna utopia.
No jest jedenasty dzień. Y te handy zaraz przyjdą.
E, wyjebane jajca były, tak?
Handy?
To wyjebane handy, dobra. <gasps> Pełnia Glomer!
G- g- obciąger? O, ja zobaczę tutaj, przejadę się.
Pełnia jest! Ej, pełnia!
Ej, czy ja mogę z tego korzystać? Nie.
Ej, gdzie jest ta wioska? Bo ty znalazłeś super wioskę świń.
No, nie znalazłem właśnie żadnej wioski.
No to ją znajdź.
No to sobie, nie wiem, na mapie, mapę. Jesteś, nie wiem, upośledzony, że z mapy nie potrafisz korzystać. Z kim mi przyszło nagrywać po prostu?
Tak.
Z jakimś, nie wiem, człowiekiem.
<laughs> Muszę, muszę powiedzieć, że ładnie się hamowałeś, jak ktoś cię wbił do pokoju.
Nie hamowałem się. Tylko zostałem zszokowany.
Hamowałeś, bo to było takie...
Nie, bo ja nie chcę przeklinać po prostu już.
A to ja będę przeklinał.
O, to teraz ty będziesz tym złym, dobrze. Bo ja w ogóle nagrałem, uwaga, dwa odcinki z Minecrafta.
Nie przeklął.
Nie no, z trzy razy mi się zdarzyło. A jak na dwa odcinki?
No to właśnie...
To jest czterdzieści minut łącznie. Jak nie pięćdziesiąt.
Panie, panie, ja po trzydziestu dwóch odcinkach z Legacy dopiero przeklnąłem.
I w ogóle powiedziałem na odcinku tego, tego typu.
No to tego typu.
Tego typu. Czemu moja, most, czemu moja postać cieszy mordę?
Co ja miałem tu robić? W ogóle Michał chce się zabić.
Ym... O, znalazłem tego, gońca i patrzacza, co strzela z oka. Ale się za bardzo nie chcieli obudzić.
No to przydaj się do czegoś i coś zdobądź.
Nie, o, znalazłem więcej... O nie, handy. Ups.
O Boże.
O, zostawiły mnie.
Tak, a, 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 a i tak takie, nie wiem, orędzie do, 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 na mój kanał idzie teraz.
Mm.
Te osoby, które mnie oglądają. Będą tylko trzy serie, będzie Don't Starve, Simsy i Simsy.
Czyli nikt. Simsy ze mną, Simsy solo i Don't Starve ze mną.
No.
Współczuję wszystkim twoim widzom. Szczere kaudeolencje.
Ale muszę powiedzieć, że to jest i tak tak lepsze, po co niektórzy narzekali i muszę zaakceptować komentarze. To jest straszne, ja nie umiem, ja nie wiem, co ja tam ustawiłem. Niektóre przechodzą, niektóre nie. Osoby narzekały, że e, nie wrzucam tyle, ile wcześniej wrzucałem. Czyli nie wiem po ile, po osiem odcinków tygodniowo. No.
No to... Boże, jak wam coś nie pasuje, to se dosrajcie.
Nie, ja uważam, że lepiej trzy odcinki niż w ogóle, jak ostatnio.
No, chociażby, więc cieszcie się, że dostajecie cokolwiek, bo możecie dostać zawsze jedno wielkie, jebiące gówno. Nie widzisz, przeklnąłem przez ciebie.
No gówno to nie jest.
Jebiące?
To jest stosunek między...
Przerywany.
Tak.
Są tu jeszcze gdzieś jakieś pieńki? Bo ja mam łopatę z czterema procentami i bym ją z chęcią zużył.
Ale pa- pamiętajcie, że u Michała jest też, też są Simsy, więc macie trzy razy Simsy.
Boże, możecie się spuścić teraz wszyscy.
Bożeż. Ej, ale to jest smutne, bo muszę zacząć Minecrafta nagrywać. Bo tak szczerze, Minecrafta... Nie wiem, ile nie gr- nagrywałem, ale ileś tam nie nagrywałem.
Właśnie możecie przyjść do mnie na, na Minecrafta. Będą odcinki Hell, Hello i Nowe dwa, więc yy, zapraszam. Nie wiem kiedy. Kiedyś.
No właśnie, no właśnie.
Nie wiem kiedy, znaczy, może inaczej. Może już są nawet oba. Bo nie wiem, może, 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 może oglądacie ten odcinek yy, w przyszłym roku.
Może, może.
Idź po Glomera, jak jesteś taki mądry.
Wątpię. A ja nie wiem, gdzie jest.
A co, gówno mnie to obchodzi?
Ale ty znalazłeś go!
Ja go nie znalazłem.
No właśnie, i to jest twoja wina.
Widzowie, proszę robić śledztwo, czy go znalazłem, czy nie.
E, e, jeśli, jeśli napiszecie, że znalazł, to wrzucę dwa odcinki z Legacy zamiast jednego.
Czy ja mam hełm w ogóle? Nie mam. Ej, co robi ta moja czapka? Ona jest ochroną, czy...
Słyszysz, Michał?
Co chcesz?
Że jak napiszą, że znalazłeś, to będą dwa odcinki z Legacy. Będą cztery odcinki.
<gasps> Dobrze, w ogóle ja chcę poruszyć jeden temat, bo odcinki zawsze muszą być tematyczne. Bo Adrian pewno nie słyszał.
Tak?
Ale... Yy, a może i słyszał. Bo nasz rząd prze, przepchnął taką ustawę odnośnie płacenia za śmieci. Nie wiem, czy kojarzysz.
No, nie słyszałem tego. Słyszałem o deszczówce. O.
To przepchnął odnośnie śmieci, że musisz, znaczy, że każde miasto, każdy powiat, gmina i tak dalej musi wybrać jeden z czterech modeli pobierania opłat za odpady. Pierwszy to jest od gospodarstwa, drugi to jest od metra mieszkania, tudzież chyba działki, w sensie w miastach wiem, że to jest od met-, me-, metraż mieszkania, co nie?
No.
Trzeci to jest od osoby i czwarty od wody, od ilości zużytej wody.
No.
No i jak można się domyślić, od powierzchni mieszkania to jest głupi pomysł, bo jeżeli mieszkasz na przykład sam, a mieszkasz w mieszkaniu, które ma sto dwadzieścia metrów, no to musisz płacić kwoty astronomiczne za to, że masz duże mieszkanie po prostu. Jak mieszkasz w pięcioosobową rodzinę na trzydziestu metrach, to płacisz mało, mimo tego, że śmieci produkujecie, w chuj. Yy, opcja z, od gospodarstwa też jest bez sensu, yy, i tak samo... Yy, A, mówiłem już o opcji, dobrze. I jest czwarta. Opcja y, od y, ilości zużytej wody. No i w Warszawie wprowadzili właśnie tą od ilości zużytej wody, czyli jeżeli w ciągu roku zapłacisz powiedzmy sześćset czy siedemset złotych za wodę, no to tyle ci wyniesie roczny koszt wywozu śmieci.
No.
Jak ludzie się zesrali.
Ej, ale ja, ja ci powiem, że to czasami nie ma sensu. Znaczy, u, u ciebie może ma sens, ale u mnie jakby miało być od wody, a u mnie wiem, że są rolnicy, wiesz.
Mhm.
To jednak na wsi, to u mnie by to nie przeszło, z tego względu, że na przykład, nie wiem, powiedzmy mój, nie wiem, mój chrzestny, który tam prowadzi stadninę koni, wiesz o co chodzi, to by w chuj wydał. Pamiętaj, że te zwie- zwierzęta trzeba napoić.
No. Y
Więc u mnie to by nie przeszło, nie wiem. U mnie chyba od gospodarstwa jest. Nie, od liczby osób jest.
A, no i, a, no i od liczby osób to jest bez sensu, no bo jeżeli na przykład masz mieszkanie i mieszka w nim powiedzmy, yy, nie wiem, osiem osób, to mo- mogą być zameldowane dwie.
No tak, ale pamiętaj, że gdzieś, gdziekolwiek muszą być zameldowane.
No, gdziekolwiek, ale to wiesz, to mogą być zameldowane u siebie.
No dobra, ale to nie wiem, mam wyrąbane na to.
No i ludzie się zesrali, że teraz będą płacili i o ile więcej będą płacili. A Warszawa mówi, no, jeżeli chcecie mniej płacić za śmieci, musicie oszczędzać wodę. Wow, takie skomplikowane. Oszczędzasz wodę, płacisz mniej za śmieci. Nie oszczędzasz, płacisz więcej. Ludzie się zesrali.
Znaczy, z jednej strony wiesz o co chodzi, to spoko, ale z drugiej strony nie wiem.
Nie, ja jestem bardzo za tym. To jest najlepsza opcja z tych wszystkich, które nasz wspaniały rząd wymyślił. Czy, się, czy ona jest najlepsza? No nie, no moim zdaniem dałoby się to lepiej zrobić, ale z tych czterech, które są dostępne?
O, handy.
No, nawet nie, nie, masz wyłączone dźwięki z gry, czy co?
Nie, dopiero mnie napadły.
No ale to, to postać ci mówi trzy razy, zanim przyjdą.
Nie, ja mam wyrąbane, ja pa- nie patrzę, ja piję.
No właśnie ja czekałem, aż przyjdą i się tak kręciłem, sobie hełm robiłem. Ja ogólnie w tej serii... To...
Nie, ja odkrywam mapę po prostu. Ja słyszałem handy, że idą, ale wiesz.
Ty jeszcze masz coś do odkrycia? Co to jest do odkrycia? A no dobra, tu jest... A, tu! O ma... <gasps> Jaki kawał mapy.
No ja odkrywam, żeby było odkryte, wiesz, dookoła się przejdę chociaż.
Ale co, co się robi w tej grze?
Odkrywa, zbiera zasoby i czeka na handy. I tak tak jest ciekawsza niż The Forest.
No w sumie to prawda. I można i gadamy nawet na takie tematy. A ty masz jakiś temat na dzisiaj, czy nic nie przygotowałeś do omówienia?
E, oczywiście.
No to słucham.
Ale twój temat jest ważniejszy od mojego, więc musimy twój.
Dobrze, to ja mogę jeszcze o Warszawie pomówić, bo bardzo lubię to robić.
Tfu, Warszawa.
No to co ja mogę, co ja mogę o Warszawie powiedzieć?
Znaczy nie?
O Warszawie mogę powiedzieć, że jeszcze będą podnosili ceny płatnego parkowania i też ludzie się zesrali. I...
A, a, to e, czekaj, to ja mam temat. E, Pani w Biedronce mnie oszukała, ponieważ Aperol miał być za dwie dyszki w promocji, a był za pięć.
No.
To prawda. Więc yy, ja proponuję yy, zabić panią z Biedronki.
Tak. Mój, mój, mój temat. I mama powiedziała, że jestem pizdą, że się nie odezwałem. Bo jakbym pokazał to, to bym musiała sprzedać za dwie.
Super.
No.
Zostaw mi to drewno! Co za koci szop. No spierdalaj.
No, więc mój temat jest ważniejszy niż jakieś śmieci. Pff.
No zostaw to!
Ale Michał, ja tak trochę tak sądzę, że ja mam w chuju ekologię. Ostatnio. Znowu mi się zmieniło. Wiem. Że ja mam w chuju ekologię, ponieważ ja chcę rozpierdolić tą ziemię. Po co ma być dalsze życie?
No to ją rozpierdol.
Ja, ja, nie, ja nie zamierzam mieć potomstwa. Po chuj mi to.
Dobrze.
Boże, że jak ja wulgarny nie mogę jeść w trakcie tego. To wszystko, że zjadłem mięso.
Tak.
A, tak, jeszcze się pochwalę, jem znowu mięso. To jest straszne.
No to się jest się czymś chwa- jest się, jest się czym chwalić?
No. No, jem mięso.
No to ja nie wiem, czy to jest takie...
Pomagam polskim rolnikom, jak oni to powiedzieli.
Ech, dobra, weź już zostaw tych rolników w spokoju, bo...
<laughs> Dlaczego?
Nie wiem, no w sumie bawi mnie to, co się dzieje, no ale to jest takie...
Mnie nie bawi, mi jest smutno. Ponieważ jakby się do podstawówki chodziło i się nie zdawało za jajka i, i masło, jak u mnie się na wsi mówiło, że ktoś zdał za ma- masło i jajka, no to by wiedzieli.
No. Ech. Tu posadzę drzewko.
O Bożeż, a w ogóle teraz, teraz ja z siebie robię taką y, y, personę, która skończyła wow, aż liceum.
A maturę masz? No to dobrze, że masz.
Najpierw trzeba dostać wolne w pracy, no wiesz, no takie rzeczy.
Ym,
No bo ja wtedy nie dostałem, wiesz, że ja pracowałem równocześnie, bo jestem po zawodówce, a później liceum. Wiesz o tym, że ja wszystko na, na okrążłą drogę robię.
wiem, ale ja mu, Adrian mówił, ja nie będę pisał tej matury, bo nie mam czasu. Ja powiedziałem, napisz, bo będziesz miał z głowy, ale nie mam czasu. No i nie napisał.
A ja, napra- ja naprawdę nie...
Adrian nie napisał matury, kurwa, nie napisałem matury.
Znaczy... No ja chcę napisać, tylko że ja nie mam kiedy, bo zapisałem się w tamtym roku, to nie dostałem wolnego. Rozumiesz?
No to rozumiem. Dlaczego jest deszcz meteorytów?
Dwa lata temu dowiedziałem się, już wiedziałem z góry, że nie dostanę wolnego, więc wiesz. No bo tak jest, jak chce się być pseudodorosłym i pracować.
Na co mu to było?
Chociaż ja sobie nie wyobrażam siebie teraz bez pracy, ja pierdzielę. Ja bym pieniędzy nie miał. Ja bym był biedny.
Tylko nie bieda.
I tak tak zarabiam wciul mało. Ale zawsze mi na wszystko starczy.
Ale w ogóle ja nie rozumiem jednego. Tak.
Tak, słucham.
E, bo powiesz, że ja zawsze zarabiałem z was wszystkich tam, no wiesz, Bartka i Rafała najmniej, a ja miałem zawsze najwięcej.
No tak.
No i mnie to się bardzo śmieszy.
Znaczy, honey. Ja też miałem pieniądze, a potem stwierdziłem, że kupię iPhone'a.
O Boże, ja też sobie kupiłem, jeszcze lepszego od ciebie.
Ale ja jestem biedną osobą i zabrali wszystkie premie w prami.
Licz.
Premie w prami. Premie w pracy.
Jak ja bym miał premię w pracy, to ja bym był bogaty.
A mi zabrali wszystkie, więc ja jestem biedną osobą.
No.
Więc wysyłajcie mi pieniążki na adres konta taki sraki. Minimalna wpłata tysiąc złotych.
Mi możecie kupić Apple Pencila i ja będę szczęśliwszy, tylko tableta sobie możecie kupić.
Kupcie mu aper, kupcie mu aperola.
Nie, nie potrzebuję. Bo oszukałem ich w Biedronce i co będzie?
No to ich oszukają, a nie ciebie.
A ja nie piję, przecież piję rzadko.
Słuchaj, ale alkohol nie ma terminu przydatności na trzy dni. Na trzy dni, ale powiedziałem to niewyraźnie.
No dobra, tylko że po co mi to, jak ja będę mieć dużo, to będzie mi kusiło, żeby pić, a tak to nie.
To zostań... <gasps> Boże święty.
Yy, mi zgasła pochodnia, ogólnie przechodziłem bez pochodni.
Mi też... Mi też i tak zgasłem pochodnie, chodziłem bez pochodni, ale zaczął się dzień i ja dostałem zawału serca.
Yy, mod się wyrąbał.
Który?
Ten na szybkie podnoszenie.
Nie, no mi działa.
No mi tak szybko nie podnosi, albo ja mam laga po prostu. Nie, nie mam laga.
A masz laga. No ja z rybni, moja postać nie zbiera tak jak normalnie, tylko normalnie.
Ja nie wiem.
Tylko normalnie.
Dawno nie grałem.
Dawno nie grałem.
No ile? Dwa tygodnie temu czy trzy?
No. Co ty tu robisz? Zostaw moje berisy. Spierdalaj.
A, jeszcze się pochwalę, szkoły nie skończę. Mojego B H P cudownego.
Bo?
Bo w czasie koronki powinny mieć praktyki, a teraz praktyki chcą, to mi, mi mówią ile za praktyki, bo nikt nie, mnie nie przyjmie teraz na praktyki. Ile dowiedziałem się, że na praktyki, żebym zrobił je w tydzień, bo muszę je w tydzień zrobić de facto.
Mhm. Mhm.
Ile będę musiał wydać, to żeby dostać pieczątkę jeszcze od nauczyciela, który mnie uczy, to tak trochę zwątpiłem. I powiedziałem, że nie ma sensu.
Mhm.
A zresztą mi tak tak nic nie umie przez zdalne nauczanie. Kiedy, kiedy wam się rąbnie w ogóle administracja z B H P tak trochę.
Oj tam, oj tam.
No co, można? Można.
No oczywiście, że tak.
Ale widzisz, na administrację jestem przygotowany, na którą chcę iść. Znaczy, ja w ogóle chodzę do szkoły, żeby mieć tańsze bilety.
To jest motywacja wielu studentów w Polsce.
No moja za niedługo nie, bo będę mieć dwadzieścia cztery, to wiesz, będę musiał na studia zacząć chodzić, ale mi się nie chce.
Co? To tak działa?
Tak, bo masz do dwudziestego czwartego chyba roku życia na P K P. Bo teraz nawet wiesz, na e, M P K nie wiem, co tam jeszcze jest.
A.
Nie wiem, co w Częstochowie jest M P K chyba, tak?
No tak, M P K.
A, no, no to wiesz. No to tak działa niefajnie. Ale nie narzekam.
W Warszawie, w Warszawie to jesteś studentem i dwudziesty szósty rok życia.
W ogóle dzisiaj, dzisiaj powiedziałem masakryczne słowo mojej mamie.
Co?
Że w, przy-, w przyszłym roku idę na se spokojnie, żeby mi nie pieprzyła za uchem o prawo jazdy, idę se na spokojnie, sam se zrobię. Ale w przyszłym roku.
To dobrze.
Już mam taki plan.
To dobrze.
Żeby się nastawić psychicznie. I Bożeż. I tak tak nie zrobię.
Co to jest?
Ale nadzieja matką głupich, więc...
A, Jezu, maszyna do tych statków jest jeszcze ten do zrobienia będzie pewno.
Co? A po co nam statki?
Bo chcę.
A jak ja ostatnio chciałem żeglować, to ty i Raven powiedzieli, że macie mnie w dupie i sam sobie żeglowałem.
Ostatnio i ty i Raven.
No tak, ostatnio <laughs> graliśmy w Don't Starve, ty i Raven. No wiem, rok temu.
To było ostatnio? Mi się wydaje, że nie postawiłem krzywo. A nie, nawet równo. Dobrze.
O, znalazłem zębatki.
Jezu, rzeczy nam się psują w ekwipunku.
Chyba w lodówce.
Znaczy... No to nasz ekwipunek jest.
Zrób mi jeść.
A co chcesz?
Yy, mięsny garnek. Odkryłem mapę.
W imię ojca, jakie to jest głupie. Daj to. Dawało się trzy mięsa i jeden patyk i wychodził wtedy, tak? Dobrze pamiętam? Nie.
Nawet lód dodaj.
Nie mamy lodu.
Jak to? To zrób.
Jagódkę? Tak, jagódkę się dodawało. Kuk.
O, bo już za chwilę będzie trzeba odcinek kończyć i możemy nagrywać kolejny. Masz jeszcze jakieś tematy na następny odcinek? Bo ty lubisz gadać. Możemy nawet o komunikacji gadać wiejskiej.
Dobrze. Garnek już stoi w garnku.
Dobra, to ja idę. Myślę, że wam odcinek się spodobał. Ze mną była Misza.
Byłem.
Więc bye!
Pa.